Najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa.
Co wytrąciło cię z, roz- z równowagi, że znów uderzyłeś Alana?
Nie uderzyłem go, tylko go mocno po, po, szturchnąłem go lekko ręką.
Szturchnąłeś.
Spociłem się, powiem, Monika, to te twoje feromony chyba.
Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka, media trening i ważenie zawodników tuż przed galą High League, piąteczka i jest ze mną Izu Ugonoh, witam cię serdecznie, cześć.
Witam serdecznie, cześć.
E, Jesteś w narożniku u Bomby. Powiedz mi, skąd się znacie? Czy to jest typowo sportowa e, przyjaźń, kumpelstwo?
Znaczy to jest typowo sportowe, dlatego że poprosił mnie, żebym go potrenował. Znamy się z Gdańska, tak naprawdę przeszło dziesięć lat. No i stąd się zgodziłem na to.
Powiedz mi, jak twój podopieczny dobrze sobie radzi?
Wiesz co, ciężko powiedzieć. Bomba ma swoje umiejętności. Myślę, że do tej walki jest dobrze przygotowany. Tak jak widzę na, na, na tarczach, na sparingach, to wygląda to nieźle. Ale myślę, że tak jak w normalnej walce, tak i w tych freak fightach to wszystko zależy od tego, kto sobie to lepiej poukłada w głowie. No wiesz, Bomba to jest szalony typ, nie? Więc ciężko jest go skontrolować. Ja się śmieję, że to jest, to jest człowiek, który nie jest przystosowany do życia w społeczeństwie. <laughs>
Może nie to tyle, że nieprzystosowany.
I powiedział, i pozwolił mi, pozwolił mi to powiedzieć.
Pozwolił.
<laughs>
<laughs> Może nie tyle, co nieprzystosowany, co na pewno wykracza poza wszelkie granice e, i normy. I to bardzo fajne jest tak naprawdę. Dzięki temu mamy duże show, ale słuchaj, e, Bomba tak naprawdę dwie ostatnie walki, e, nokauty. Powiedz mi, poukładał sobie w głowie, bo chyba ciężko jest się pozbierać po nokaucie.
Znaczy, wiesz co, poukładał, co znaczy poukładał, nie? No to znowu wracamy do tego samego. E, mi się wydaje, że on w głowie ma to, że nic się nie stało i chyba niezależnie od tego, co się wydarzy, to dla niego nic się nie stanie, bo to jest człowiek, który po prostu nie robi sobie nic z tego, co ludzie powiedzą i co sobie o nim myślą i tak dalej. E, no i to jest jego zarówno i plus, i minus. <laughs> Natomiast e, myślę, że tutaj jest dobrze przygotowany i dobrze nastawiony. Mm, zobaczymy, kto lepiej wytrzyma tą presję. Wydaje mi się, że Bomba ją znosi lepiej w tej sytuacji. No ale zobaczymy, jakie to będzie miało przełożenie na walkę.
E, Game plan na pewno nie zostanie zdradzony, jest ułożony.
Znaczy, to nie jest kwestia, czy on jest, zostanie zdradzony, czy nie, tylko kwestia, czy zostanie wykonany. To jest ważniejsze.
No to zobaczymy, już się przekonamy jutro.
No, a to już zależy od Bomby.
To zależy od Bomby, ale też przeciwnika, bo mm, e, trzeba improwizować, prawda?
Tak, tak. Kto będzie, kto będzie w lepszej dyspozycji, kto, kto lepiej wytrzyma to, bo powiem szczerze tak, Ten cały tutaj e, cyrk powiedzmy, no ale cały ten show, który tutaj się odbywa, to on się odbija na tych zawodnikach, tak? Oni tutaj przyszli, oni do tego pasują, e, lubią to robić, niektórzy, niektórzy po prostu tacy są. Natomiast to wszystko, jakby nie patrzeć, odbija się na ich dyspozycji i myślę, że w związku z tym to lepiej wytrzymuje to ciśnienie, kto bardziej podchodzi do tego na luzie, e, ten wygra. Wydaje mi się, że w tym starciu, co oczywiście nie musi gwarantować tego, że, że Bomba wygra, ale wydaje mi się, że Bomba dużo lepiej trzyma ciśnienie.
Powiedz mi proszę, jak ty się odnajdujesz te, we Freak Fightach?
Wiesz co, ja mam, patrzę na to z dużym dystansem i przyszedłem tutaj, żeby zrobić swoją robotę jako trener w narożniku, e, a poza tym mam tutaj dużo kolegów i tak dalej, bo przecież ludzie ze sportów e, walki mm, uczęszczają na te gale, trenują różne osoby lub startują, więc no, czuję się w sumie jak u siebie i podchodzę do tego wszystkiego na luzie.
Mhm, a zobaczymy cię kiedyś może mm, w walce we Freak Fightach?
Nie wiem, na dzień dzisiejszy tego nie wiem.
Nie mówisz nie.
Nie, nie mówię nie.
Mm, e, Miała odbyć się walka Łukasza Różańskiego o Mistrzostwo Świata.
Tak.
E, Nie wiadomo, czy się odbędzie. Powiedz mi, co ty o tym sądzisz? Bo to jest tak naprawdę bardzo... e, Współczuję Łukaszowi, bo przygotowywał się do tej walki ponad rok, nie brał żadnej innej. Mm, Co o tym sądzisz?
Wiesz co, może ja jestem daleki od e, współczucia Łukaszowi Różańskiemu. <laughs> Nie, tak naprawdę jest to zawodnik, który, który mnie pokonał, a teraz staje przed szansą walki o mistrz-, o Mistrzostwo Świata, tak? I, i w zasadzie te osoby, z którymi walczy, w boksie walczyłem i przegrywałem, to, to walczyło o to mistrzostwo, więc mu tego ży-, życzę, żeby zawalczył, ale też, no niestety to jest ten problem, że są rzeczy, na które nie mamy wpływu, nie? Bo, bo on trenuje, jest w tym treningu, a najwięcej kontuzji tak naprawdę właśnie odbywa się podczas treningu, więc chłopak traci zdrowie, czeka na tę swoją szansę, a ona nie nadchodzi. No mogę powiedzieć jednym słowem, że to jest po prostu lipa. E, sam też długo czekałem na, na swoją walkę w K S W, e, długo za długo trenowałem i, i, i po prostu em, ciągle, ciągle musiałem czekać. To jest trudne, to bo jakby jak, jak zawodnik nie walczy, to też wychodzi z takiej rutyny. Wiadomo, najlepsi czasami walczą, robią jedną walkę w roku, ale dla zawodnika, który jeszcze chce się rozwijać, ma trzynaście zwycięstw, tak jak Łukasz, to on powinien walczyć regularnie, tak, że to wyjście z rytmu może być niekorzystne.
Powiedz mi proszę, chciałbyś rewanżu z Łukaszem Różańskim?
Nie, bo ja sobie dałem spokój z boksem, e, przyszedłem do M M A, em, i pomimo tego, że oczywiście te ostatnie walki nie wyglądały tak, jakbym sobie to, tego życzył, zdałem sobie sprawę, jak, jak ciężko jest zrobić zapasy i walczyć z kimś, kto jednak zapasy robi wiele, wiele lat.
To podoba mi się ten sport i cieszę się, że, że tego spróbowałem. Też same treningi sprawiają mi przyjemność, więc chyba to jest, to jest najważniejsze. Wiadomo, wynik, zwycięstwa na pewno są czymś pięknym, natomiast z boksem zdecydowanie nie. Nawet nie miałbym ochoty, żeby zrobić jakąś taką ostatnią walkę, bo po prostu tego nie czuję. M M A chcę zrobić walkę z zawodnikiem, który jest stójkowiczem, tak jak ja, który trenuje M M A od jakiegoś czasu albo w ogóle zapasy od jakiegoś czasu, żeby te szanse po prostu były wyrównane i wtedy zobaczymy, czy mam jeszcze coś w sobie, czy tego nie mam, a ja swoje po prostu wiem.
Masz przeciwnika, z którym chciałbyś stoczyć walkę kolejną?
Tak, chciałbym się bić z moim bardzo dobrym kolegą Tomkiem Sararą i w sumie zabiegałem o tą walkę już od jakiegoś czasu, natomiast no, Tomek wybrał walkę z Arkiem Wrzoskiem, a mi pozostał Marek Samociuk, tak, który dwa razy ze mną wygrał. Mm, więc ja, no mówię, ja powiedziałem K S W, że ja się chcę bić ze stójkowiczami. Chciałbym mieć podobną sytuację, jak mają wszyscy stójkowicze, którzy przychodzą do K S W, że najzwyczajniej w świecie dostają osoby, które również są uderzaczami, a nie zapaśnikami czy jakimiś ekspertami od jiu-jitsu. I to jest w zasadzie tylko tyle. Mm, no.
Nie. Oglądasz, my, śledzisz może boks nadal? Czy ja bym mogła cię za chwileczkę poprosić?
Tak.
<laughs> Oglądasz nadal boks, śledzisz?
Tak, oglądam, bo jeszcze, no mówię, niektórych zawodników znam, e, natomiast e, też wciąż gdzieś e, śledzę walki. Czekam na dużą walkę Fury Usyk. Mam nadzieję, że, że, że do niej dojdzie.
Wszyscy czekamy. Kto wygra, jak myślisz?
E, ja myślę, że wygra Fury. Że Usyk jest rewelacyjny technicznie i od wszystkich, z którymi walczył, był lepszy. Natomiast Fury oprócz tego, że jest niekonwencjonalny, to on jest po prostu sprytny i, i tym sprytem myślę, pomimo że będzie wolniejszy od Usyka, to myślę, że tym sprytem wygra i że będzie również um, uwieszał się na Usyku i po prostu zajedzie mu te nogi, każdą możliwą sytuację będzie po prostu go męczył. No i po kilku rundach to się przełoży na to, że Usyk nie będzie mógł pracować na nogach tak jak lubi, tak jak potrafi e, i wygra. No, jest to jeden z niewielu, um, Fury jest jednym z niewielu zawodników e, w tym momencie, którzy mogliby wygrać z Usykiem. Chociaż, no przepraszam, no, ten Joe Joyce teraz ostatnio, który walczył z Parkerem, również pokazał, że uch, że jest niesamowity, może nie walczył ładnie, ale skurczybyk potrafi przyjąć cios i, i bardzo się poprawił, więc myślę, że nawet na dzień dzisiejszy Joe Joyce byłby ciężki dla Usyka.
Piszcie proszę w komentarzach, jak myślicie, Usyk czy Fury? Kto wygra? Ja ci dziękuję serdecznie za rozmowę, wam dziękuję za oglądanie nas.
Ja również dziękuję.